W Radomiu będzie funkcjonowała karta rodziny z niepełnosprawnym dzieckiem. Poznaliśmy Miss Ziemi Radomskiej dwa tysiące osiemnaście. Golec Orkiestra i Norbi gwiazdami tegorocznych majowych Dni Białobrzegów. W poniedziałek podczas sesji Rady Miejskiej w Radomiu radni przegłosowali projekt uchwały w sprawie wprowadzenia w mieście karty rodziny z niepełnosprawnym dzieckiem. Ma to być pomoc zarówno dla samych niepełnosprawnych, jak i osób, które się nimi opiekują.
Radom, jeżeli chodzi o kwestię polityki społecznej, jest tym miastem, które przoduje i chce faktycznie wychodzić do mieszkańców z problemami, ze swoją wizją, ze swoimi rozwiązaniami. Oczywiście dzisiaj ta uchwała jest uchwałą o przyjęciu karty, ale z drugiej strony na następną sesję trzeba wprowadzić regulamin i konkretny pakiet ulg, jakie mogą być jakie mogą być na tej karcie. My już nad tym bardzo mocno pracujemy.
Zdaniem stowarzyszeń skupiających rodziny, które opiekują się niepełnosprawnymi, nowa karta będzie dużym wsparciem.
Chciałem podziękować wszystkim radnym za głosowanie za tą kartą. Jesteśmy bardzo szczęśliwi, że oprócz tego, że ta karta została przegłosowana, to została ona przegłosowana jednogłośnie. Co to dla nas znaczy? Znaczy to dla nas bardzo wiele. Uważamy, że taka karta będzie bardzo dużym, świetnym narzędziem wspierania rodzin takich jak nasze z dzieckiem niepełnosprawnym przez samorząd.
Według rodziców na karcie powinny znaleźć się takie ulgi, które pozwolą na aktywizację niepełnosprawnych dzieci.
Przede wszystkim liczymy na ulgi w przejazdach komunikacją tu miejską. Tu rodzice wskazują to jako bardzo ważne. Liczymy też na ulgi w dostępie do, do kultury, do teatrów, do muzeum, do, też również do sportu i rekreacji, czyli, czyli do basenów, gdzie no, jest to bardzo ważne dla, dla dzieci niepełnosprawnych, szczególnie basen jest trudno, jest nie do przecenienia, jeżeli chodzi o rehabilitację ruchową.
Radom jest drugim miastem w Polsce, w którym wprowadzono kartę rodziny z niepełnosprawnym dzieckiem. Pierwszym był Kraków.
Kobiety mają to coś, co trzeba zawsze pokazywać, a to coś jest zawsze piękne. Piękne kobiety każdy lubi oglądać, każdy na, lubi na nie patrzeć i każdy lubi na nie podziwiać.
E, Ile kandydatek jest w finale w tym roku?
W tym roku, w tym momencie mamy dziesięć osób. W pierwszym momencie, w pierwszej chwili było dwanaście osób, ale dwie osoby z przyczyn niezależnych od siebie, losowe przyczyny spowodowały ich eliminację.
E, A jakie są kryteria oceniania?
Ja myślę, że to jest wiele kryteriów i, i każdy ma zupełnie inne spojrzenie na, na piękno. Na, nad gustami się nie dyskutuje.
Jakie korzyści wyniosą uczestniczki?
Jest wiele nagród, które, które zwyciężczynie otrzymają. Są to, są to wyjazdy na wczasy, to są to wyjazdy weekendowe, są to możliwości skorzystania z wycieczek z, z biura podróży, są to różnego rodzaju nagrody, również samochód z, z firmy Hyundai Prasek, który, który na dwa tygodnie dziewczyna dostaje z pełnym bakiem paliwa.
Jaka była koncepcja kolekcji, którą dziewczęta prezentowały?
Koncepcja była w stylu glamour, miały błyszczeć i prezentować się pięknie na scenie. Zapraszam serdecznie na drugą prezentację, która będzie przy koronacji.
A jak wyglądała współpraca z uczestniczkami?
Bardzo przyjemna. Dziewczyny przychodziły do mnie do salonu na Kilińskiego dwadzieścia jeden i dzielnie mierzyły przez około dwa tygodnie różnego rodzaju sukienki, żebyśmy mogły zgrać piękną, wspólną kolekcję, którą właśnie widzieliście przed chwilą Państwo.
Lecimy. To działa. Kobiety są tak, tak, gorące. O, kobiety są hej, w Radomiu na pewno. Kobiety są tak, tak, gorące, gorące. Kobiety są, kobiety są.
Miss Ziemi Radomskiej dwa tysiące osiemnaście zostaje panna z numerem z numerem jedenaście, Sylwia Gibała.
Przede wszystkim jest to ogromne zaskoczenie, bo naprawdę nie spodziewałam się. Wszystkie byłyśmy śliczne, artystycznie troszeczkę mówiąc, ale naprawdę nie spodziewałam się tego tytułu. Na pewno etap najtrudniejszy to był ten, kiedy trzeba było się dzisiaj zaprezentować właśnie przed wszystkimi. Jednakże była to bardzo fajna przygoda, na tym się na pewno to nie kończy, ale naprawdę polecam innym dziewczynom, niech spróbują swoich sił. Mało tego, spotkałam bardzo fajne dziewczyny, super się nawet zakolegowałyśmy, także mega, mega fajnie wspominam ten czas. No, zamierzam studiować psychologię, być może od tego roku zobaczymy, jak, jak, jak po prostu potoczą się, no to zobaczymy. Interesuję się również mentalizmem, <clears throat> to jest jakby nie, troszeczkę dziedziną psychologii, motoryzacją. Bardzo od dziecka tata mnie zaraził motoryzacją z um, skuterem tak naprawdę. Teraz jeżdżę na, na jednośladzie już większym, jako pasażerka na razie, ale myślę, że to się zmieni niedługo. Całemu zespołowi na pewno chciałabym pogratulować, bo to dzięki e, przygotowaniom z ich strony e, to mogłam wygrać, ale najbar- największe podziękowania i zasługi to kieruję do mamy. Mama bardzo wspierała, wierzyła, ja nie wierzyłam tak jak mama. Chłopak też, też bardzo wierzył. Rodzina, mam dużą rodzinę, mam cztery siostry, tam nie wliczając wujków, ale naprawdę bardzo, bardzo wszyscy byli za mną.
Za nami kolejne majowe dni Białobrzegów. Tegoroczny program obchodów był bardzo bogaty. Na scenie zobaczyliśmy między innymi Norbiego oraz grupę Golec Orkiestra. Zapraszamy na naszą relację z tego wydarzenia.
Majowe Dni Białobrzegów, jak co roku duża impreza w Białobrzegach, duża impreza w ciągu roku. W tym roku Majowe Dni Białobrzegów zaczęły się właściwie w kwietniu od zlotu motocyklowego, później bieg Pilicy, fiesta balonowa, dzisiaj koncert Golec Orkiestry, wczoraj gala Disco Polo, a trzeciego czerwca jeszcze mamy koncert Czerwonych Gitar na hali dedykowany wszystkim matkom. Dużo się dzieje i dużo rzeczy tutaj będzie ciekawe. A, chyba dziewiątego jeszcze mamy, zdaje mi się, rajd samochodów takich rajdowych, pohulanka, weteranów szos, także też będzie się działo. Czyli Majowe Dni Białobrzegów właściwie już będą trwały dwa miesiące. No, sporo ludzi, ciekawie się dzieje, także myślę, że, że fajnie.
No właśnie, panie burmistrzu, dużo atrakcji i też myślę, każdy znajdzie coś dla siebie.
Myślę, że tak. Repertuar jest dosyć zróżnicowany od rzeczy, które lubią dzieci, czyli Wesołe Miasteczko, od gastronomii, która, która im też służy, po imprezy dla dorosłych, wystawa Orła Polskiego w hafcie, tak, dla, dla no, powiedziałbym, lubiących trochę kultury poprzez koncert zespołów disco polo, czy koncerty rockowe, który przed chwilą miał miejsce na przykład, tak. Po Golec Orkiestrę chyba koncert dla wszystkich, tak. Więc myślę, że każdy coś znajdzie dla siebie. Był jeszcze mecz Oldboyów, także też dla sportowego grona coś ciekawego. Dla każdego coś miłego. Białobrzegi urzekają wieloma rzeczami i zapraszam wszystkich do Białobrzegów, nie tylko na Majowe Dni Białobrzegów, ale w ogóle.
Dzisiaj fundacja wspólnie z Urzędem Miasta i Gminy, z pracownikami urzędu, organizuje zbiórkę funduszy na rozwój funduszu stypendialnego dla młodzieży z powiatu białobrzeskiego.
A skąd pomysł na taką akcję?
Wcześniej przeprowadzaliśmy zbiórki, ale fundacja robiła to raczej sama, a teraz chcieliśmy połączyć wspólnie siły razem z urzędem i taką akcję przeprowadzić. Urząd ma doświadczenie w tym, ponieważ już cztery razy zbierali w ten sposób środki na leczenie małej dziewczynki.
A jakim zainteresowaniem cieszy się ta akcja dzisiaj?
No teraz jest więcej osób, ale tak, akcja cieszy się zainteresowaniem. Ludzie bardzo dobrze odbierają współpracę fundacji z Urzędem Gminy.
Czy publika w Białobrzegach zdała egzamin?
Wspaniale. Widziałeś, było tych ludzi może niezbyt dużo, było kameralnie, <laughs> jak to mówię, rodzinnie. Super, dla, bardzo mi się podobało. No dla mnie rewelacja. Przyszli ci, co powinni. Super.
No właśnie, świetnie też bawili się na twoich piosenkach.
Ja wiesz co, ja już, <laughs> słuchajcie, no ja robię to dwadzieścia jeden lat, widziałem różne miejsca, byłem w różnych, w Białobrzegach też byłem pewnie z dwa razy co najmniej. Eee, to się wszystko, widzę, w tej branży naszej zmienia. Eee, odnoszę wrażenie, że jest tak dużo zespołów ogólnie na rynku i jest tak dużo imprez, że odnoszę wrażenie, że ciężko jest napędzić już taką ilość ludzi jak kiedyś. Oczywiście są artyści typu, wiadomo, w tej muzyce popularnej jak teraz Sławek czy Zenek, że zawsze przyjdzie tłum ludzi. A w moim wypadku, kiedy wiesz, jestem bardzo długo na rynku, i ale widzę też inne kapele, to przychodzą po prostu chyba tylko ci ludzie konkretni. Już nie ma tych przypadkowych ludzi, że po prostu są, tylko są ci, którzy chcą zobaczyć, zaśpiewać, znają te numery, co też jest fajne. Wiadomo, że każdy by chciał mieć ogromny ten tłum. No ale wiesz, dzisiaj było tak, wczoraj było jeszcze inaczej w Łodzi, przedwczoraj jeszcze inaczej w Radomiu, ale dla mnie jestem, jak widzisz, uśmiechnięty i szczęśliwy, no bo no o to chodzi, no.
No właśnie, dla was spore wyróżnienie, że ci ludzie przychodzą, nadal o was pamiętają.
Tak, to jest właśnie fajne, to jest właśnie fajne, bo wiecie, no nie jest y, moim zdaniem sukcesem czy sztuką, jeżeli gracie radio, wiesz, dwadzieścia cztery godziny na dobę, żeby ludzie przyszli na koncert. Właśnie dla mnie to jest taki wyznacznik, że jednak, wiesz, no mnie radio nie gra, mówię to o tych radiach dużych, mainstreamowych, a jednak ludzie przychodzą i się bawią i, i to mnie, wiesz, no to, no słuchaj, ja z tego żyję, <laughs> więc to jest, to są moi chlebodawcy, więc dla mnie to jest po prostu czad, jestem dlatego szczęśliwy i uśmiechnięty. Jak jeszcze mogą się pośmiać, pobawić, zaśpiewać, no to słuchajcie, no czego więcej wykonawca estradowy może chcieć? No czego?
Popularności, tego też byliśmy świadkami, bo tutaj byłeś rozchwytywany, zwłaszcza przez młode fanki.
Tak. Tak, no i to, to, to jest zobacz dopiero. Przecież ja mam czterdzieści siedem lat, czyli powinni przychodzić ludzie w moim wieku. A to są już ich dzieci, co też mnie bardzo cieszy. No, no cieszę się, cholera, no to jest właśnie to, fajnie. Pogoda piękna, no genialnie. Czekamy kolejne dni i ruszamy dalej w Polskę.
Powiedz, co dzisiaj w repertuarze?
No w repertuarze przede wszystkim tak, my jesteśmy w momencie obchodzenia jubileuszu. dwadzieścia lat Golec w Orkiestrze wybiło, stuknęło i trzeba to godnie uczcić. I w związku z tym mamy taki set koncertowy zaplanowany, który składa się z przeglądu najważniejszych utworów w naszej karierze. Czyli są oczywiście przeboje typu Lornetka, Ściernisko, Crazy is my life, Słodycze, Pędzą konie, Kto się ceni, Szarpany, Milówka, ale są też nowe trzy premierowe utwory. Będzie Pomarańcza, będzie Chłop na Tobi, utwór soundtrack do filmu, który wchodzi teraz na ekrany, Lawina. Także tutaj te No, oczywiście będzie też wspominkowo, będzie sporo życzeń, bo jest to koncert taki no, dosyć ciekawie przygotowany. Są multimedia, są filmiki, są fajne, naprawdę wspominkowe sprawy tutaj pokazane. Także no i, i coś dla ducha i dla ciała.
Panowie, przed chwileczką grał tutaj Norbi, publika bawiła się świetnie i mamy nadzieję, że też przy waszym występie będzie podobnie.
No oczywiście, my damy z siebie wszystko, zagramy, tak jak Łukasz wcześniej powiedział, największe przeboje, czyli i Lornetka, i Ściernisko, i Słodycze, i Tańcz, i wiele, wiele innych pięknych historii, także jak to się mówi, gramy na tysiąc procent i za chwilę to Państwo będą tego świadkami.
Tak, no jest wiele instrumentów ciekawych, oryginalnych, karpackich tutaj.
Specjalnie przygotowane multimedia, prawda, do tego dobór odpowiednich świateł, tak żeby to było w całości jedno wielkie widowisko.
Tak.
Będzie show.
Będzie show oczywiście.
Będzie show, także za parę minut odpalamy.
Zapraszamy do obejrzenia kolejnego wydania raportu piłkarskiego, a w nim powiemy między innymi o ligowym meczu Radomiaka Radom z Wisłą Puławy oraz zaciętej rywalizacji o awans w czwartej lidze. Z naszą kamerą byliśmy również na meczu Kampeon P L Ligi Okręgowej, w którym rezerwy Radomiaka Radom mierzyły się z klubem sportowym Warka.
Restauracja La Spezia. Świetna lokalizacja, nowoczesne wnętrza i różnorodne menu. Serwujemy pyszne dania z grilla, steki wołowe, kurczak, sery, do tego znakomite dodatki i sosy. Kuchnię włoską, makarony, przystawki, ponad trzydzieści rodzajów pizzy. Polecamy burgery z soczystej, pysznej wołowiny. A dla najmłodszych mamy specjalne menu i kącik zabaw. Organizujemy catering, imprezy okolicznościowe, posiadamy prywatny V I P room z tarasem. Restauracja La Spezia, ulica Sandomierska jeden. Zdrowo i ze smakiem.
Inwestor osiedla Leśniczówka zaprasza w każdy piątek od godziny dziewiątej do piętnastej na dni otwarte na budowie. Osiedle Leśniczówka to miejsce idealne dla Ciebie i Twoich bliskich. Wysoka jakość, przestronne wnętrza z tarasami lub balkonami oraz darmowymi komórkami lokatorskimi. Pozwól nam spełnić swoje marzenie. Pozwól nam spełnić Twoje marzenie. Uwaga! Wybrane mieszkania objęte są bardzo atrakcyjną promocją. Więcej informacji na w w w kropka osiedle lesniczowka kropka p l.
We wtorek w Radomiu słonecznie, ciepło i bez opadów, na termometrach dwadzieścia siedem stopni. W środę piękna, słoneczna aura, będzie też upalnie, termometry wskażą dwadzieścia dziewięć stopni, na barometrach tysiąc czternaście hektopaskali. W czwartek bezchmurne niebo i wciąż bez opadów deszczu, na termometrach dwadzieścia siedem stopni, ciśnienie minimalnie w górę.